To nie są ujęcia rośliny z początku maja, lecz z początku listopada, chociaż to kwitnienie mogłoby wielu, wiele osób zmylić. Mowa o roślinie, jaką jest Czoisja meksykańska, odmiana Aztec Pearl. Po raz drugi już w tym roku zaczęła kwitnąć i to kwitnienie trwa od początku września. Co ciekawe, kwitnienie tej rośliny jest tak samo obfite jak w miesiącu maju. Prawdopodobnie jest to skutek bardzo ciepłego lata, chociaż roślina ta powtarza rok w rok swoje kwitnienie. Po raz drugi. Pierwsze kwiaty tej rośliny zaczynają pojawiać się już w maju i to kwitnienie przeciąga się aż do czerwca. Natomiast drugie kwitnienie, w zależności oczywiście od temperatur panujących w lecie, rozpoczyna się gdzieś, gdzieś z początkiem września i jak widać w tym roku, ponieważ mamy ciepłą jesień, to kwitnienie przeciągnęło się aż do listopada i będzie trwało aż do pierwszych mrozów. Kwiaty tej rośliny są mocno pachnące i niekoniecznie każdemu mogą przypaść do gustu. Ten krzew dorastający w naszych warunkach klimatycznych do około dwóch metrów, pochodzący z Meksyku, wymaga stanowisk zacisznych, ciepłych, słonecznych, ale też niewystawionych na działanie bardzo mroźnych, wysuszających wiatrów. Czoisja meksykańska jest zimozielonym krzewem, który w Polsce zimuje pod pewnymi warunkami. Tak jak już wcześniej wspomniałem, muszą być to, musi być to miejsce mocno osłonięte, gdyż krzew wytrzymuje, przynajmniej tak standardowo się przyjmuje, że wytrzymuje do około minus siedemnastu stopni. Nie tylko kwiaty pachną bardzo intensywnie, liście również po potarciu ich w dłoni wytwarzają bardzo mocny, specyficzny zapach.
Roślina ta jest póki co bardzo mało znana w naszym kraju. Prawdopodobnie przyczyną tego jest dosyć słaba mrozoodporność krzewu, chociaż, tak jak wcześniej wspomniałem, mimo tego, że krzew jest mrozoodporny do około minus siedemnastu stopni, tak podają w większości źródła. Natomiast wiem, że ta choisya zimowała również w Polsce przy temperaturze minus dwudziestu stopni i krzew nie doznał żadnych uszkodzeń. Oprócz siarczystego mrozu, największym zagrożeniem dla tej rośliny jest podmokłe stanowisko, na którym ewentualnie mogłaby rosnąć. Dlatego też unikajmy sadzenia tego krzewu w takich miejscach. Postarajmy się o to, aby krzew rósł w miejscach na glebie przepuszczalnej. Przez pierwsze dwa trzy lata od posadzenia warto jest taki krzew osłonić przed mrozem. Ta zimozielona roślina lubi cięcie, dlatego też w wielu miejscach można spotkać, zwłaszcza w zachodniej Europie, tę roślinę jako, jako soliter, jako żywopłot. Szkoda, że nie możecie poczuć tego niezwykłego zapachu choisyi. Prezentowany przeze mnie egzemplarz rośnie w gruncie u mnie w ogrodzie od około czterech lat. Nie zdarzyło się, aby krzew ten doznał uszkodzeń mrozowych. Nie był niczym osłaniany. Myślę, że takie nietuzinkowe rośliny warto jest wprowadzać do naszych ogrodów.